I gonitwa się rozpoczęła. E, bardzo dobry start Hayden Trump. I on e, tutaj walczy o prowadzenie, ale tu wielu chętnych. Los Manios teraz także. E, wysoko e, Light of Basel i po e, zewnętrznej atakuje, e, to jest chyba Nobilitatis. Ale Los Manios utrzymał się na prowadzeniu i tego prowadzenia nie, nie oddaje. E, Blisko teraz także Save the Soil. Tam się zrobiło bardzo ciasno. Na drugim miejscu w tej chwili Nobilitatis. Los Manios, Nobilitatis, Save the Soil, Light of Basel, Twilight Sea i pozostałe. Na ostatnim miejscu galopuje Alice Song. tysiąc metrów do słupa. No, tempo nie za mocne, w związku z tym cała grupa trzyma się razem. Za chwilę to tempo mocno wzrośnie. osiemset metrów do celownika. Atakuje Nobilitatis. Drugi jest tuż koło niego Los Manios, dalej Save the Soil oraz Light of Basel. Te konie też galopują razem. E, pojawiła się w czołówce Feisty Ball, jest tam już dość mocno jechana Many Many. I w tej chwili na prowadzeniu po zakręcie Los Manios, czterysta metrów do słupa, ale szybko ten koń, koń gaśnie. Rusza Jacobs Rocket oraz Light of Basel. Light of Basel teraz z dużą przewagą na drugim miejscu Jacobs Rocket, ale to jest duża strata. Dalej Westminster Silver i za chwilę w celowniku Light of Basel, na drugim miejscu Jacobs Rocket, dalej Hayden Trump i na czwartym zdaje się Żelenda.